Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, stałych widzów mojego kanału. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z filmem o moich ostatnich zakupach. Także dla tych, którzy lubią takie filmy, myślę, że to będzie gratka, ciekawostka. Oczywiście motywem przewodnim będzie tutaj nutka moreli, którą w tym miesiącu rozpracowujemy. I zacznę od totalnej porażki zakupowej. I taki mój apel do Notino, bo wiem, że perfumerie mnie oglądają. Możecie Państwo sprawdzić w zamówieniach, zamawiałam z mojego imienia i nazwiska, jak to się stało, że przesyłka dotarła zniszczona. W zasadzie paczka była praktycznie otwarta. Z niej wystawał flakonik, który zamówiłam, zaraz go Wam pokażę. Także generalnie, jest taka moja uwaga, błędem jest jednak umieszczanie logo na paczuszce. Taka moja opinia. Wiem, że te wszystkie bardzo, bardzo prestiżowe marki, tak jak Hermes, wysyłają, czy w ogóle innych luksusowych marek wysyłają w szarych pudełkach. Właśnie, żeby nie było widać. Chanel również wkłada do takiego worka. Poza paczką jeszcze jest taki worek po prostu nijaki. Bo pewnie dlatego ja zamawiam bardzo dużo paczek z różnych perfumerii i już nawet perfumerie widzę, że nie dają tych taśm z logo perfumerią. Po prostu paczka jest szara i nijaka. Także przemyślcie to Państwo, bo zamówiłam, nie umiałam znaleźć przy zamówieniu, to takie moje gorzkie żale trochę, nie umiałam przy zamówieniu znaleźć opcji paczkomat. Tylko był kurier. Czy go nie było, czy ja nie umiałam, to i powiem tak, to była najgorsza opcja. Także jeśli jesteście Państwo, oglądają mnie inni sprzedawcy, paczkomat, jakaś takie miejsce, gdzie się wyjmuje z automatu tą przesyłkę, jest najlepszą opcją. Powiem tak, bo po prostu ja nie odebrałam tej przesyłki. Nie wiem, co się stało. Miała przyjść w sobotę, to też jest taki szczególny dzień. No i potem wyjechałam. W poniedziałek już musiałam przekierować paczkę do Żabki i tam po prostu ktoś to mi ją odebrał, to po prostu praktycznie była ta paczka otwarta. Nic nie zginęło, chyba że były jakieś próbki tam, chyba była taka karteczka z kodem kreskowym, nie wiem, czy to do faktury dane, nie wiem, po prostu nie wiem. W każdym razie naprawdę wszystko było uszkodzone, chyba tylko tyle tu zaklejone, ale generalnie było na tyle uszkodzenie duże, że można było flakon wyjąć i tak by wyglądało, że ktoś ten flakon wyjął, bo zobaczcie Państwo, on jest uszkodzony, ten kartonik, to perfumy Dalissime. Folia jakby uszkodzona, ale chyba nie, także nie wiem. Jakby to była jakaś modna marka, to byłby to, no nie wiem, co by się, na pewno byłoby to otworzone, także chyba nie było otwierane, chyba. Chyba że ktoś przykleił z powrotem, zaraz zobaczymy przy otwieraniu. No w każdym razie perfumy jako produkt luksusowy ten flakonik powinien, kartonik dotrzeć nieuszkodzony. Jeszcze zobaczymy, co jest w środku.
Nie wiem, tutaj dziwnie to jest rozchylone, jakby tam ktoś to otwierał i potem może zakleił folię. Nie wiem, no zobaczymy, czy to będzie z przygodami przesyłka. Tak mi to wygląda, jakby to było do dołu otwierane. Ale dziwne, bo folia jest przyklejona, więc nie wiem, no może ktoś wziął klej roślinny i przykleił. Także tak, to tyle. Także takiej no, dramaturgii i przygody. I widzicie, teraz nie zwykle folię da się odkleić. Tu coś ciężko idzie. No dobra, idziemy dalej. Może tylko tak przypomnę, jeśli się nie przedstawiłam, no bo widzicie dzisiaj emocje, nieudana przesyłka, to mam na imię Agata i jestem autorką książek o perfumach. No i robię zakupy, takie tematy aktualnościowe. Słuchajcie, to mi wygląda na otwierane. No sami Państwo ocencie. Od dołu. No zobaczymy, co jest w środku. Otwierałam już tak wiele przesyłek, że to, tak jak mówię, ten bok tutaj, to ktoś palcem odpychał, otwierał. Nie wiem, co się stało. No sami Państwo zobaczcie. Ten jest wyraźnie uszkodzony. I tutaj dalej też jakby ktoś paczkę wyjmował. Chyba że to jest ciągle to wgniecenie i ono odkształciło. No nie wiem, zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak będziemy to otwierać, czy to było psikane, bo to będzie widać. Koreczek jest taki, już Państwu, no to jest Dali. Właśnie tu jest nutka Moreli. To są perfumy z lat 90. i spodziewam się, że to będą takie właśnie lata 90. we flakonie. Może to blisko będzie. Zresztą mam przygotowane takie, powiedzmy, taką ściągę, że to będzie coś blisko Sofii Groisman, po prostu jej klimatów. Użytkownicy Fragrantyki wskazują, że są podobne do Wenecja Pastello i tych głosów za było dużo. Głosów przeciwnych było też dużo, chociaż zdecydowanie mniej. Niemniej to są perfumy unikalne, także mogli głosować ludzie różni. Oj, słuchajcie, do internetu to przychodzą tak różne osoby, czasem się wydają sensowne na pierwsze spotkanie, pierwszą rozmowę, a potem z ludzi wychodzi jakiś taki coś dziwnego po prostu. I że są podobne do perfum Fantasm Teda Lapidusa. Ja tę miniatureczkę gdzieś mam, to jeszcze sprawdzę i porównam. Zaraz zobaczymy, czy w tym jest, czy są perfumy, bo to wiecie, jak perfumy były nieużywane, to dwa pierwsze psiki to będą po prostu puste. No wygląda na to, że nie były. No słuchajcie, powiem Wam tak, opowieść morelowa, spodziewałam się czegoś bardziej w stronę Trezora. Jest to trochę. Myślę, że te wszystkie morelowe perfumy będą orbitować wokół nut trezorowych, ale jakby taki trezor na razie bardziej drzewny. Piżmo, tonka. Frakcja kwiatowa to ma być też między innymi jaśmin, róża, narcyz.
Powiem tak, jeżeli te perfumy miały odebrać trochę klienteli miłośniczkom Trezora, to było im trudno, bo Trezor był absolutnie bezkonkurencyjny wtedy, miał fantastyczne parametry, to był absolutnie doskonały zapach, dobrej jakości. Teraz wydaje mi się, że jakieś zmiany nastąpiły. Jeżeli jesteście bardzo młodymi osobami, to ten zapach po prostu nie przypadnie Wam do gustu. Powąchajcie Exclamation Cotiego, ten czarny wykrzyknik, biała kula, biały krążek, czarny wykrzyknik, korek powiedzmy przypominający wykrzyknik. Trezor to nie wiem, później. Tak jakby się robi bardziej słodkawy. Tu jest ananas też, morela, śliwka. No to będzie taki, tak jak mówię, tak, to są lata 90. we flakonie. Jak nie lubicie, to się nie polubicie. Także to uprzedzam. Dla kolekcjonerów, no cena poniżej 100 zł ciągle jest dobrą ceną. Ja nawet widziałam, już ja miałam te perfumy rok temu kupić, bo w perfumerii Tiger and Bear one były po 150 ileś, a to jest taka perfumeria, gdzie takich tanich perfum nie ma. To już wtedy miałam kupić, ale no wiecie, człowiek chodzi od sklepu do sklepu i perfum kupuje dużo. Czego się mogę przyczepić? Trochę tandetny jest ten korek. Coś tam się rusza, ale dramatu nie ma, tak? Bywało gorzej. No i oczywiście ten atomizer jest taki nieosłonięty. To generalnie cechuje takie perfumy tańsze, drogeryjne, ale dla miłośniczek nut Sophie Groisman myślę, że godne polecenia pachnidło. Perfumy stworzył Mark Buxton. Przyglądałam profil jaki taki twórczy, powiedzmy, perfumowy tego autora. Jest kilka ciekawych rzeczy. Zdecydowanej większości przytłaczającej jego kreacji nie znam. Widać, że pracuje raczej dla niezależnych marek. Czy jest jakiś zapach podobny do tego, który jest tak rozpoznawalny? Nie wiem. No, polecam tego typu czytanie o perfumach. No, myślę, że wielu moim widzom tego nie trzeba tłumaczyć, żeby zajrzeć na przykład na Fragrantikę i potem klikać w perfumiarza i w perfumy podobne do tych. Jeśli nie mówiłam, to przypomnę, to powiem. 94 rok, taka jest data powstania tych perfum. Przyszła pierwsza asystentka Laluch, no ona mnie ostatnio kocha. Lalusia, chodź tutaj. Lalusia, chodź, chodź maleńka. Nie było mnie 2 dni, taka trochę obrażona. To może jeszcze raz przeczytam według Fragrantiki nuty. No może jeszcze tylko dodam, że na Parfumonet znalazłam, że jeszcze było Dalissime Eau Concentrée z tego roku, czyli jakby woda perfumu Eau de Parfum. Przypominam, że parfum to jest parfum, a nie parfum. Parfum to coś inne, co innego znaczy. Tak by the way, tym wszystkim coś tak w internecie, no, wymądrzają. Nuty. Brzoskwinia, morela, ananas, śliwka. Według Fragrantiki. I chyba takie same nuty były też na Parfumonet. Nuta bazy, marigold, to będzie aksamitka, jaśmin, róża, narcyz, konwalia.
Czyli zobaczcie, nuta serca nie jest taka a la Sofia Grojsman, bo ona by nie dała narcyza i konwalii. One tutaj jakby nie pasują, ale jakby dodane w małych ilościach, trochę tak jak cukier dodawany do potraw, powiedzmy, czy coś słodkiego do potraw takich nawet, nie wiem, mięsnych, sałatkowych, ono podbija ten smak do sosów. No dobrze. I teraz tak, base, no, nuta bazy, wanilia, sandałowiec, piżmo, liczi. Liczi w nucie bazy, może to być błąd w tłumaczeniu. Ambra i, ale liczi trudno pomylić z czymkolwiek. Ambra i bób tonka. No, to tyle, jeśli chodzi o nutki. Zobaczymy, jak z tą trwałością. Tak, powiedziałabym, że to jest taki trezor bardziej drzewny. Nie wiem, jak się będzie rozwijał. Na razie jestem w trakcie analizowania. Zobaczymy. Też jestem ciekawa, czy to jest nowy zapach. Myślę, że tak, że to nie jest jakby ten flakon z 94 roku, że receptura jest z 94, zapach nie. I teraz tak, jak wiecie, ja poszukuję nutek morelowych i nie tak łatwo je znaleźć, a tu kadr trochę zepsułam sobie sama. Tych nut morelowych jest dużo. To są perfumy do prania o zapachu właśnie takim. Tu wprawdzie nie ma informacji, że jest morela, ale moim zdaniem na rysunku jest coś, co tą morelę przypomina. Jest wskazywana nektarynka. Ludzie tam narzekają na skład, przynajmniej przy okazji tych pierwszych perfum do prania. To jak się na tym znacie, to możecie no, ostrożnie do zapachu, do produktu podchodzić, ale myślę, że słuchajcie, to nie jest takie proste. Nawet popularne, małe, rodzinne drogerie, jak zostały wprowadzone te ograniczenia, o których mówiłam w marcu, chyba 2022, to ludzie wszystko wycofywali ze sklepu, bo po prostu się bali, że przyjdzie jakaś, powiedzmy, kontrola i bardzo duże grzywny by były. No to takie duże sklepy, to myślę, że na pewno tego pilnują. Także słuchajcie, na opinie z internetu, szczególnie te takie wygłaszane w taki sposób bardzo, bardzo stanowczy, ja bym bardzo Państwa uczulała, uważajcie. To są po prostu jakieś tak, no to okolice czarnego PR-u albo po prostu wręcz czarny PR. Dobrze. Z nutą zapachową nektarynki, jabłka i marakui. Także tak, ja myślę, że tu jest ta nutka. A to wszystko oznacza, że ta nuta przyjdzie do perfum. Bo rzeczywiście, słuchajcie, porzeczka, malinka, to już wszystko w perfumach było i trudno stworzyć coś nowego. Moreli nie było de facto dla 90. Tam się pojawiało oczywiście pojedyncze perfumy, a teraz było bardzo dużo premier, w których jest morela. Także może ja się zatrzymam nad kilkoma premierami, a potem jeszcze Wam opowiem o moich zakupach. Jak wiecie, za pieniądze z Buy Coffee kupuję sobie książki. Bardzo jestem Państwu za to wdzięczna, bo one są po prostu drogie. I teraz tak, co tam w tych premierach morelowych jest? Na pewno wąchałam Paco Rabanne Olympea Czarny flakon, Absolu będzie. Czarny flakon, ale są dwa. Jest chyba Parfum i jest Absolu. I ten jeden, o którym myślę, że ma, na który chcę Wam zwrócić uwagę, to ma taki przyczepiony takie złote kółeczko z czarnym kółeczkiem i to wygląda, jakby taki był półksiężyc złoty, to są po prostu dwa kółeczka, małe i duże, przytroczone. I rzeczywiście obecność takiej kremowej, słodkawej nuty wydaje mi się, że przynosi zupełnie nową jakość do tego zasadniczego akordu. Czekajcie, pewnie tu jakiś, aha, kawusia, dobrze, bo one tak lubią te koteły. Tu jest jeszcze, chodź, który to jesteś, pokaż się. To jest kawusia. Stali widzowie mojego kanału na pewno pamiętają kota, który spadł mi prawie na głowę z czereśni. No to to jest właśnie ten dzik mały. No już przyszła. Także tam jest morela i rzeczywiście morela w tych perfumach Olympea zmieniła całkowicie charakter tego zapachu. Powiem szczerze, no to jest dzik niedobry, ona mnie gryzie tak. Idź, idź, idź dziku. Gdzie pójdziesz sobie? No pokaż jeszcze do kamery. Najniegrzeczniejszy kocie, pewnie laluchnę ona się chce bawić, ona takie zabawy tylko zna. Lalusia, kawusia, dobrze, ale to nie ze mną. Aha. Spodobała jej się nawet taka zabawa. No i oczywiście ta nuta w Olympea bardzo się zmieniła i to są już inne perfumy. Także przywąchajcie. I jeszcze jest zapach, który dopiero wchodzi. Już tam gdzieś w internetach jest pokazywany, już jest na Allegro, ale no, w perfumerii nie ma testerów. Jeana Paula Gaultier perfumy. Jeden z wielu, jest to flanker perfum La Belle, nazywa się La Belle Flowers i ma, tak, ma morele, ale ma też osmantusa i białe kwiaty, bodajże takie jak magnolia i jaśmin. Wanilia, wetiver, paczula jest w bazie. Także tak, tam jednym z nosów tego zapachu La Belle Flowers jest taki perfumiarz, który zrobił perfumy. Dużo takich perfum, one mają z osobowością, z charakterem. Czy one są, czy ja je szczególnie polecam? Nie, na przykład nie polecam za bardzo perfum, które się nazywają Bois Imperial. I tam wydaje mi się, że ta nuta, bo wetiver z paczulą jest ten Bois Imperial, może być troszkę takiej chropowatości, drapieżności, więc Bois Imperial jako męskie perfumy jak najbardziej, jako damskie to tylko naprawdę to musi być świadomy wybór. Ale tutaj jakby to było przełamane białymi kwiatami i tą wanilią i przede wszystkim tą morelą, może dać dobry efekt. Ja tego jeszcze nie wąchałam, jak wspomniałam, na Allegro te perfumy już są, na pewno nie kupię, ponieważ jeżeli już to kupię próbeczkę. Także to tyle. Aha, jeszcze wracając do tego zapachu, on też na Amazonie jest w dobrej cenie, tak właśnie poniżej 100 zł. Także Jeszcze raz zobaczę. Słuchajcie, chyba są nietrwałe. Ja je trzeci raz. Mają coś tej Wenecji. Może to będzie a la Wenecja Pastello, ponieważ no Wenecja Pastello, tak się wtedy flankery robiło, że Wenecja, marki Laura Biagiotti, że Wenecja i Wenecja Pastello musiało coś łączyć. Także tak, wyczuwam jakieś też trochę nuty, tak jakby pomiędzy Trezorem a Wenecją. A Wenecji Pastello nie znam, po prostu gdzieś tam mam flakonik chyba od widza, ale chyba nie testowałam, ale na pewno nie na tyle, że mogła tu jakieś wygłaszać opinie. Teraz, kochani, zakupy w Galilu. Tradycyjnie do większych zakupów książkowych dodają to za darmo, dostałam i zamówiłam dwie książki, co do których mam nadzieję, że niebawem coś Wam więcej opowiem. Orange Flower i po prostu pomarańcza. Jak wspomniałam, w tym roku moim zdaniem u mnie na kanale, tego może nie ogłosiłam oficjalnie, rządzi pomarańcza. Z jakimś kwiatem jeszcze nie wiem, miała być gardenia. Gdzieś ostatnio widziałam gardenię w takim ciekawym zestawie. Nie wiem, czy nie z morelą. Także co Wam mogę powiedzieć? Uwielbiam w tej, tutaj kwiat pomarańczy jest strasznie ważny. Tu jest informacja, Anne Flipo opowiada, czyli twórczyni Libre, oraz Carlos Benaim też jest twórcą Libre, o swoich pierwszych doświadczeniach z tym kwiatem. Ja uwielbiam tą jedną z ostatnich stron tej książki. No niestety ona 100 zł jedna kosztuje. I oni tu na końcu właśnie wybierają dwóch, trzech perfumiarzy, którzy opowiadają o swoich doświadczeniach z tą nutą. Anne Flipo mówi, że się wychowywała na południu Francji, na północy Francji, nie znała tego zapachu, czyli w takim klimacie gdzieś jak u nas. I spotkała się z tym zapachem raz w oranżerii. To po prostu ją naznaczyło. Ta woń była dla niej po prostu odkryciem tak niesamowitym, że zapamiętała to na całe życie. Natomiast Carlos Benaim, który jest współtwórcą Libre, mówi, że on z kolei się wychował na południu, przepraszam, w północnej Afryce. No to już jest taki pan dojrzały i mówi, że ma wiele związanych z tym zapachem wspomnień. Dla niego to jest zapach dzieciństwa, bo tam zawsze pachniało tym zapachem, a kiedy te kolonie się odrywały od Francji, to w czasie manifestacji była rozpylana woda pomarańczowa, to się destylat. No, polecam, jak gdzieś kiedyś znajdziecie, może szukajcie na Allegro, może, bo to naprawdę można nawet za kilka, kilkanaście złotych kupić. Wodę pomarańczową warto sobie kupić. No właśnie nie tyle olejek, bo w przypadku właśnie kwiatu pomarańczy i olejek, i woda pachną podobnie, w przypadku tylko lawendy jest duża różnica. Jak na razie z moich obserwacji, które porównywałam. I ten hydrolat właśnie w tych krajach arabskich dodaje się hydrolat z kwiatu pomarańczy do deserów, także tam desery pachną kwiatem pomarańczy. To jest jakby taki składnik, który powiedzmy tak jakby z naszym może cynamonem można porównać. Czy z wanilią to nie wiem, ale może nawet z wanilią właśnie. Jeśli chodzi o częstotliwość występowania, to może z wanilią. Także tak, te dwie książki jeszcze czytam, do nich wrócę. Aha, właśnie, słuchajcie Państwo, bardzo źle się te książki czyta. To też, jak już dzisiaj tak narzekam, to ponarzekam znowu. Powiem tak, Źle się je czyta, mnie zaraz zaczyna głowa boleć. Nie lubię zapachu perfumerii niszowych. Po prostu, dlatego tak rzadko o tych ja perfumach niszowych tu mówię. Po prostu te książki są przesiąknięte tym zapachem tej perfumerii. Po prostu 10 minut czytania, ja już w ogóle jestem rozkojarzona i nie umiem się skoncentrować. Także książki są, jak szukam ciekawostki, to do nich wracam, ale zapach jest dla mnie nietolerowalny. Oczywiście uwielbiam te wszystkie ich grafiki, gdzie oni wskazują najważniejsze perfumy z kwiatem pomarańczy. Chyba niebawem już zrobię film, bo chcę się z tematem zmierzyć, dopóki jest lato. Natomiast pomarańcza jako taka, no to... O, tutaj mówi perfumiarz Nicolas Beaulieu. Orange is chameleon. <coughs> Jest kameleonem. No nie wiem, no skoro tak perfumiarz mówi, być może to jest opowieść o pomarańczy chyba dwóch tylko perfumiarzy. A nie, jeszcze jest Françoise Caron. Wiecie, kim jest Françoise Caron? To jest siostra Oliviera Crespa. Także to jest przedstawicielka, to jest taka pani też, powiedzmy, no nie jest to najmłodsze pokolenie, nie wypominawszy wieku kobietom, ale zrobiła wiele filarów, jest po prostu przedstawicielką zacnego rodu związanego ze światem perfum. Dystrybucją, sprzedażą bardzo wielu wybitnych perfumiarzy wychowuje się właśnie od dzieciństwa w domach, gdzie po prostu te substancje aromatyczne no, po prostu były. Ona mówi, że przypomina jej, no także tak, dobrze, jeszcze do tego wrócę. Oczywiście, że z dzieciństwem się kojarzy, jest to wdzięczny, przyjemny zapach. Nicolas Beaulieu i jeszcze jest Juliette, ojej, jakieś greckie nazwisko. Nie będę łamała sobie języka na razie. Także tak. Oczywiście świetną sprawą w Galilu zawsze jest to, że oni dodają, lubią też poperfumować chyba zapachem z próbki, dodają 3 próbeczki chyba do każdego zamówienia praktycznie. Tam wprawdzie chyba nie ma rzeczy takich bardzo tanich. To i ja dostałam. Prosiłam o coś takiego morelowego, chyba nie było, ale dostałam takie, powiedzmy, klimaty bliższe tego akordu. A Balm of Calm Penhaligonsa, Magnolia Supercritique. O, to mi się przyda, Magnolia. A, wiosna już niedługo znowu. I Bibliothèque Byredo. To rzeczywiście, to są klimaty, którym blisko do pewnej kwiatowej kremowości wąchałam, ale to jeszcze za wcześnie, żeby już... No i tak sobie to ładnie pakują, także w sumie to należałoby do Galilu chodzić tylko po jedną książkę i za każdym razem brać 3 próbki. No ale Chciałam te dwie książki wziąć, bo tak sobie myślę, a to temat pomarańczowy będzie już ogarnięty. Jeszcze jest jakiś bloterek, ale to z Sephory, chyba nawet pusty. Także tak wyglądały moje zakupy. Jeśli Wy poczyniliście jakieś, <clears throat> niekoniecznie zakupy perfumowe, ale jakieś odkrycia, gdzieś znaleźliście ten zapach, bo właśnie zachęcam Was do tego, żeby to, że u mnie jest morela na kanale rządzącą, żeby niekoniecznie musicie teraz lecieć i kupować cokolwiek morelowego, absolutnie nie. Po prostu analizujcie, badajcie, szukajcie, bo może Wam w ogóle ta nuta nie spasuje. Że jak macie jakieś morelowe doświadczenia, wspomnienia, odkrycia, no to dajcie znać, ja sobie też tym tropem pójdę. Wszystkiego pachnącego, pa pa!